Artur Mazur, Klatka po klatce, jesteśmy w Paryżu, z nami dyrektor sportowy organizacji KSW przed galą XTB KSW 101. Witaj, Wojsław.
Dzień dobry.
Karta walk piątkowej gali, typowa myślę pod tutejszy rynek, pod francuskiego kibica, chociaż my tych zawodników przynajmniej po części znamy. Jak byś ją ocenił? Jak byś zresztą ocenił własną pracę?
To wiesz co, no zawsze trudno jest oceniać własną pracę, natomiast jest, no bardzo dużo osób podchodzi i mi gratuluje karty i myślę, że francuscy fani są naprawdę bardzo zadowoleni, więc wydaje mi się, że trafiliśmy w ich gusta no nie tylko samym faktem zatrudnienia francuskich kibiców, ale też zestawieniami, szczególnie francusko-francuskimi, które ich interesują, ale też jest i pojedynek francusko-niemiecki, i pojedynek francusko-belgijski, czyli takie dość naturalne rywalizacje i pojedynki cztery francusko-polskie, więc jest trochę takich też tutaj akcentów, powiedzmy, narodowościowo, narodowej rywalizacji, można tak powiedzieć, więc wiadomo, że dla polskiego kibica no nie jest to karta na poziomie XTB KSW 100, natomiast wydaje mi się, że też są fajne akcenty i tacy zawodnicy jak Parnasse, Varela, Zerhouni, to są zawodnicy, których polscy kibice już znają i doceniają, ale też jest cała grupa też nowych, którzy będą chcieli pokazać i no gdzieś zapisać w pamięci polskich fanów.
No właśnie jest to taki miks, powiedziałbym, zawodników, których znamy, debiutantów, bo wielu ich jest w karcie, ale też weteranów. Zastanawiam się, na którego z debiutantów stawiasz najmocniej i z którym wiążesz największe nadzieje.
Na pewno, znaczy nie, myślę, że tu wszyscy mają trudne zadania. No jeżeli chodzi o takich naprawdę początkujących zawodników, no to Amori i Wakozabo to jest ktoś, Wakozabo chyba powinno się czytać, to jest zawodnik, którego mamy na dłuższym kontrakcie, to jest młody zawodnik z bardzo dużym doświadczeniem też z walk w IMMAF-ie i liczymy, że to w przyszłości może być czołowy zawodnik, ale no Alain van der Merck za chwilę może być czołowym zawodnikiem KSW w kategorii średniej. Myślę, że Romain Debienne też, jeśli poradzi sobie z tak doświadczonym rywalem jak Mikel Lebu, to jest też zawodnik, który za chwilę będzie w czołówce kategorii półśredniej KSW. To tak na szybko. No.
Tutaj dużo zamieszania, jeśli chodzi o pojedynek Artura Szczepaniaka, bo zmieniali się tutaj ci rywale od Tymka Łopaczyka przez Stefano Paterno i Aleksa Lohore i chyba to było takie to zestawienie, które wywołało Szczególnie po wypowiedziach Włocha, największe zamieszanie. Czy ty masz sobie coś do zarzucenia w tej sytuacji, czy zawiodła po prostu komunikacja?
Nie, no, nie czuję też, że zachowaliśmy się jakoś super. Jakby biorę tą odpowiedzialność na siebie, to była moja decyzja, ale też no, kierowana przede wszystkim dobrem gali i firmy. I przeprosiłem Włocha, no ale też z drugiej strony no, on miał być tylko na jedną walkę, jego cel jest jasny. Nie, jakby no, na pewno miałbym dużo większy problem ze zdjęciem go z karty, gdyby on podpisał wielowalkowy kontrakt, no ale miał po prostu być rywalem Artura na tej gali i potem prawdopodobnie już byśmy go nigdy więcej w KSW nie zobaczyli, więc nie czuję się jakby dobrze z tym, jak to się potoczyło, natomiast no finalnie zdecydowałem, jakby no, dobro tej karty było ważniejsze.
Czy tylko rywalem, tak jak to przed chwilą powiedziałeś, Romaina Desbiens jest Mikael Lebout, czy wiążesz większe nadzieje z tym weteranem? No myślę, człowiek w Polsce znany, znany na świecie, obity w największych organizacjach.
No, zobaczymy, no to wiele myślę zależy od tego pojedynku. Myślę, że przede wszystkim Mikael Lebout zasługiwał, żeby gdzieś te nasze drogi się połączyły, no bo i walczył w Polsce i był gdzieś, powiedzmy, był taki moment, że pewnie był blisko KSW, ale wtedy dostał ofertę z UFC i walczył w ogóle na UFC w Krakowie.
I szukał tam kogoś, kto jest mu winny pieniądze.
Potem też kilka razy tutaj zawalczył we Francji, no ale finalnie no, pewnie będzie to największa gala, na jakiej wystąpi, jeśli chodzi o widownię, i będzie to polska gala, ale w Paryżu. Więc zobaczymy. Ja się nie zdziwię, jak on na przykład przegra i zakończy karierę w klatce, a może jak wygra, no to da mu to paliwo, żeby toczyć kolejne pojedynki i pokazać, że cały czas jest w grze. Także no to wiele jest na szali dla niego w tym pojedynku.
Myślę, że na podobnym biegunie jest tutaj Davy Gallon, mój stary znajomy. Przyznam szczerze, trochę byłem zaskoczony tym wyborem z jednej strony, no bo jednak po przegranych, no z drugiej strony pamiętamy jego występy na różnych galach w Polsce, pamiętamy jego słynny knockout z Bellatora. Czy ty miałeś jakieś wątpliwości, kontraktując go na pojedynek z Marcinem Heldem, czy nie?
No to kilka rzeczy się złożyło, tak? Marcin tak naprawdę pierwotnie chcieliśmy, żeby walczył na setce, ale no tam panowie dość mocne weto postawili, Dawid Śmiełowski i Marcin, że nie zawalczą ze sobą. Chociaż trochę ustalenia z Marcinem były inne. I no wtedy jakby trochę wdrożyłem plan B, uznałem, że dobrze mieć Marcina na tej francuskiej karcie w razie czego, żeby był jakimś backupem, jeśli chodzi o main event. No i też no, bez sensu było szukać jakiegoś rywala, czy z Polski, czy z innego kraju. No, chciałem mieć jednak Francuza po drugiej stronie i no, Galon jest jakby chyba jedynym, który w tej chwili z dostępnych zawodników nadawał się w ogóle na pojedynek. Myślę, że doświadczeniem to są zawodnicy na podobnym etapie. Oczywiście Marcin jest faworytem, pewnie zdziałał i tak trochę więcej niż Galon w tych najmniejszych organizacjach, ale dalej no, to jest też zawodnik, który myślę, że na koniec swojej kariery zasługiwał na taki występ na dużym wydarzeniu i te związki z Polską też fajnie, że ma i gdzieś udało się to połączyć.
No i przechodzimy do tego najważniejszego pojedynku na tej gali: Wilson Varela, Salahdine Parnasse. Ja wiem, że wszyscy tutaj wydali wyrok przed tym pojedynkiem, ale ja mam takie poczucie, że się fajna atmosfera przed walką wieczoru gali XTB KSW 101 unosi w powietrzu i dba o tę atmosferę showman, prototyp Wilson Varela.
No on taki jest, więc to jest też coś, na co liczymy z jego strony. No, Salahdine ma zupełnie inny temperament i no on nie jest tego typu showmanem. On showmanem jest w klatce. Natomiast ja rozumiem, dlaczego kibice spisują go na stratę, bo po prostu Salahdine jest tak doskonały w swoich walkach. Natomiast no nie zapominajmy, jak wyglądał Wilson w tych swoich ostatnich pojedynkach. To, co zrobił z Sebkiem Rajewskim, to, co zrobił z Marianem Ziółkowskim. Nawet do momentu tej kontuzji on dość wyraźnie wygrywał ten pojedynek, więc zasłużył, wywalczył, trochę wymógł na nas też obietnicę tego title shota. Sam się trochę śmieje, że no myślał, że Salahdine jednak odejdzie, ale i że o ten tytuł będzie trochę łatwiej wtedy, ale no od początku tutaj jest naszym, no jest partnerem, świetnie się z nim pracuje i ten chłopak po prostu zasłużył na tę szansę, a to jest MMA. No po to zawodnicy wchodzą do tej klatki, żeby pokazać, kto jest najlepszy. Nie wszystko da się przewidzieć tymi no, kursami czy na papierze, jak walka się potoczy, więc myślę, że no, po prostu trzeba to obejrzeć i zobaczyć, jak tak dwóch doskonałych strikerów po prostu rozegra ten pojedynek.
Czy twoim zdaniem te kursy są przesadzone, czy nie?
Myślę, że tak, no ale to zawsze działa pewna efekt takiej i większej rozpoznawalności, trochę kuli śniegowej, że pewnie większość osób stawia jednak na Parnasa, no ale wiecie, no bukmacherzy się już pomylili galę wcześniej, no. W pewnym momencie nasz partner Fortuna wystawił kurs 5-0 na Mameda, no i co?
I ząg, jak to mawiają, a może po prostu faktycznie ten Salahdine Parnasse jest tak mocny, że nie ma we Francji do niego podjazdu i sportowo uciekł wszystkim, jak to niedawno powiedział jeden z szefów KSW.
No, ale no czy to oznacza, że ma już nie walczyć? Myślę, że jest cały czas jeszcze sporo ciekawych pojedynków.
Podszczypuję.
Fakt, że Salahdine może walczyć w kilku kategoriach wagowych, też pomaga.
No to właśnie, kiedy go zobaczymy w kategorii piórkowej?
Nie wiem, umówiliśmy się, że wszelkie decyzje podejmiemy po tej walce.
Wiesz, że on uważa to niepoważne, że mamy mistrza tymczasowego w tej dywizji. Nie ujmuje nic Robertowi Ruchale, ale jednak uważa, że jest tylko jeden mistrz dywizji piórkowej.
No, to jest też pewna zaszłość jeszcze z zeszłego roku, kiedy, przepraszam, z tego roku, no, kiedy chcieliśmy też być gotowi na ewentualne odejście Saladina. Wydawało nam się, że no, może być bardzo ciężko go zatrzymać i zrobiliśmy te dwa tytuły tymczasowe i w lekkiej, i w piórkowej. No, fakt jest taki, że w ostatnich latach, no, trzeba by sprawdzić, ale tylko raz Salahdine bronił tego tytułu w starciu z Robertem i ja nie mam z tym problemu, że jest jakby, no wszyscy wiedzą, jaka jest hierarchia, bo panowie walczyli, natomiast no też dywizja musi mieć swój rytm, muszą odbywać się kolejne walki i tyle. No, po tej walce myślę, że podejmiemy jakieś jasne decyzje. No. Jeśli kolejna walka nie będzie w kategorii piórkowej, no to pewnie jakby no, Salahdine będzie musiał zwakować ten tytuł, tak.
Myślę, że nie będzie z tego powodu zadowolony, a może zaatakuje trzeci, bo coś czuję, że on chyba nie porzucił marzeń o trzecim pasie.
No, to jest też jakiś element i oczekiwań Saladina, ale też deklaracji Adriana. I to jest na pewno rewanż, do którego będziemy chcieli doprowadzić.
Nie krzywdźcie tylko Andrzeja w najbliższym czasie.
Zdajemy sobie sprawę, że to będzie w kolejnym kroku. No.
A co jeśli chodzi o pojedynek ewentualny Salahdina Parnasse'a w boksie? Bo on też o tym mówił, że chętnie w tej formule spróbowałby swoich sił.
I zostawiliśmy, znaczy po pierwsze zostawiliśmy sobie dwie furtki w kontrakcie. Pierwsza jest taka, że może stoczyć pojedynek bokserski zorganizowany przez swojego trenera Acza tutaj w Paryżu. Ale też mamy wpisaną do kontraktu możliwość pojedynku w innej formule na ewentualnej gali Epic. Także być może w przyszłym roku zobaczymy Saladina w tej formule. Czy to będzie u nas, czy na jakiejś bokserskiej gali we Francji, no to się okaże.
A swoją drogą, ile gal we Francji w 2025 roku?
To się cały czas waży, no jeszcze jakby te ostateczne decyzje podejmiemy po tej gali, ale myślimy skromnie o dwóch. <laughs>
No dobra, przechodzimy teraz, zostawiamy już kartę tutaj gali najbliższej piątkowej, przechodzimy do tego, co najważniejsze. Jakub Wikłacz, poza organizacją KSW i zastanawiam się, czy jako matchmaker, jednocześnie fan tego sportu, jesteś w jakiś sposób tak sportowo rozczarowany. Wiem, że rozstaliście się w zgodzie, nie ma tutaj złej krwi, ale no jednak jest to, <coughs> przepraszam, duża wyrwa sportowa dla KSW.
Znaczy, ja nie rozpatruję tego w kategoriach rozczarowania. No od początku jakby jak Jakub stworzył tą narrację w mediach, no to jakby wiecie, jedno to czterokrotna podwyżka, z tym coś można w tej sprawie negocjować, ale domaganie się testów antydopingowych, no moim zdaniem to było nierealne i to była jakaś taka, znaczy warunki, których pewnie no nie byliśmy w stanie spełnić. Także no dla mnie to jest po prostu no, kolejna taka sytuacja i to się będzie zdarzało, to już się zdarzało. Rozumiemy, że tak może być i ja raczej patrzę wstecz, że udało nam się wiele wspólnie wiele bardzo dobrego zrobić, zorganizować świetne pojedynki i myślę, że ta no, pięciokrotna rywalizacja Kuby z Sebkiem przejdzie do historii KSW. To były, myślę, że walka, to może być jedna, znaczy jeśli to nie będzie najlepsza walka w Polsce w tym roku, no to pewnie druga najlepsza. Więc to były piękne chwile, no ale czasem tak bywa. No, żaden zawodnik nie jest z nami na zawsze, oprócz Mameda. <laughs>
Co tak głównie zdecydowało o tym, że Kuba się z wami rozstał? Pieniądze czy te dodatkowe warunki?
Szczerze mówiąc nie wiem, no bo my zaproponowaliśmy pewne rzeczy i właściwie jednocześnie obie strony trochę wpadły na pomysł, no, że jeżeli warunki Kuby są dla nas nie do zaakceptowania, a nasze dla niego, to chyba nie ma sensu robić tej ostatniej walki, tylko dać mu tą wolną rękę, niech szuka swojej szansy za oceanem, a dla nas no, jest to jakieś nowe otwarcie i świeży, nowy pojedynek, już jakby budując dywizję bez aktualnego mistrza, wyłaniając kolejnego. Także myślę, że to akurat autentycznie pasowało obu stronom. No.
Ale moim zdaniem gra trochę wabank Kuba, jego menadżer Asia, no bo nie wiem, czy to jest dobra strategia.
Jego menadżerem jest Asia?
No, jego menadżer i Asia.
Okej.
Wydaje mi się, że nie jest inaczej. To może być trudna strategia negocjacyjna, bo No bo teraz UFC albo nic. Jak ty do tego podchodzisz?
Słuchaj, no, nie mnie to oceniać, no nie wiem, różne plotki krążą, że już jest oferta na stole, że jednak nie ma.
Że były dwie.
Jeśli, znaczy, no na pewno nieeleganckie było, jeżeli Kuba negocjował mając kontrakt, tak? Natomiast w sumie jakie to ma teraz znaczenie? No? To no jakby on wybrał zdecydowanie swoją drogą i myślę, że sportowo spokojnie łapie się, powinien dostać swoją szansę. No uważam, że jeżeli, nie wiem, z jakiegoś powodu miałby czekać do kontendera, byłoby to absurdem i raczej historia tego, jak mistrzowie KSW trafiali do największej organizacji na świecie, pokazuje, że jesteśmy sprawdzonym dostarczycielem wysokiej klasy zawodników, no bo chyba nie ma mistrza KSW, który przeszedł do UFC, który finalnie nie był w pierwszej dziesiątce. Także mamy się czym pochwalić.
Zostawiamy ten temat, przechodzimy do kolejnych. Wiktoria Czyżewska, Adrianna Kreft. Ostatnio brałeś udział w pokoju Zabora. Tam <laughs> w pewnym momencie ja wyłączyłem i to chyba był odpowiedni moment, ale tak się zastanawiam, bo robi się zamieszanie wokół tego pojedynku i czy faktycznie macie jakiś pomysł, żeby go w jakiś sposób specjalny promować, nie wiem, jakieś face to face, obu pań i tak dalej, i tak dalej.
Mamy pomysł. Hubert Mściwujewski ma jakiś też pomysł i pewnie z nim coś wspólnie zrobimy.
Hubert Mściwujewski w KSW to transfer, który właśnie ogłaszasz?
Nie, to będzie raczej jego inicjatywa, którą wesprzemy.
Okej, przechodzimy do kolejnego tematu, wywołany tutaj. Adrian Błeszyński, już nawet do zdjęć się ustawia. Na jakim etapie są te rozmowy?
Na żadnym. W sensie poza cześć, cześć. W życiu nie rozmawiałem z Adrianem Błeszyńskim, ani nawet nie wiem, kto jest jego menadżerem. W sensie, i nawet nie wiem, szczerze mówiąc, jaki jest jego status kontraktowy, także to raczej myślę, że taki trolling ze strony Adriana.
O, a czy jesteś w ogóle jako matchmaker zainteresowany tym człowiekiem?
Nie wiem, no wiem jakby, że jest świetny pod względem sprzedażowym, natomiast szczerze mówiąc nawet nie pamiętam, jaki jest jego w tej chwili, jaką ma pasę zwycięstw. Przepraszam, ale naprawdę nie wiem.
Albo udajesz, <laughs> tutaj podbijasz stawkę negocjacyjnie.
Nie, no szczerze, znaczy, no, znam Adriana najlepiej to z walk z Pawłem, bo te pamiętam, ale no, wiem, że no, ostatnio trochę taki walczył chyba w jakiejś walce K1, coś tam było, czy łączona gala RFA, no, ale szczerze naprawdę nie wiem, no gdzieś mi to musiało umknąć, więc na pewno no, to oczywiście jest chwila do nadrobienia, natomiast nie prowadzimy rozmów, szczerze mówię, ale też no jakby nie lekceważę Adriana, ale to raczej te wrzucane zdjęcia to trolling z jego strony.
Okej. Jarno Erens, to jest nazwisko, które się przewijało w mediach społecznościowych. Podpisał się z organizacją LFL i czy to był zawodnik, którego chciałeś mieć na kontrakcie w KSW?
Rozmawialiśmy o tym, no tylko też nie było w tej chwili pod koniec roku, jeszcze ta gala francuska, miejsca dla niego. Ale akurat to, że wybrał LFL, to nie wyklucza, że nie będzie walczył w KSW, bo z Donovanem, znaczy właścicielem organizacji, który jest też menadżerem na przykład Alana van der Merkta, mamy bardzo dobre relacje i możemy wymieniać sobie zawodników, także to nie jest problem.
W ostatnich dniach nie tylko Sebastian Przybysz zrobił sobie słynne zdjęcie z Wojsławem, ale też Piotr Kuberski. Rozumiem, że walka mistrzowska z Pawłem Pawlakiem została tym samym tego dnia dograna, tak czy nie?
Nie. Nie, ponieważ no, wszystko wskazuje na to, że no, Pawła czeka dłuższa przerwa niż się spodziewaliśmy i no, Piotrek swój najbliższy pojedynek stoczy na pewno z kimś innym.
Czy będzie to Mamed Chalidow?
Też nie, no Mamed robi sobie rok przerwy.
A wiesz, już tak naprawdę znasz decyzję Mameda, czy to jest jakby ostateczna decyzja mówiąca właśnie o tym roku przerwy?
Tak zakładam. No, Mamed teraz wyjechał, nie rozmawialiśmy tak naprawdę podziękowaliśmy sobie tylko po gali. No, zakładam, że jeśli Mamed coś mówi publicznie, to tak jest.
A jest w takim razie jakiś pomysł na Piotra Kuberskiego?
Rozważamy różne opcje. Na pewno też znaczenie będzie miał pojedynek jutrzejszy między Zerhunim a Van der Merktem, no bo inni zawodnicy z tej dywizji mają zaplanowane pojedynki albo są kontuzjowani, więc albo już walczyli z Piotrkiem, więc no, na pewno jakieś decyzje, jeśli będziemy podejmować, to po jutrzejszej gali.
Czy to jest moment, żeby uruchomić i w tej dywizji pas tymczasowy?
Ja jestem zdania, że tak.
No i ostatnie pytanie, bo coraz więcej kart odkrywają też sami zawodnicy, jak Eddie Hall, który gdzieś mówił maj, kwiecień, ale nie będzie to pytanie dotyczyło jego, bo tutaj wyłania się moim zdaniem już pewien scenariusz na 2025 rok. Czy zapadła już decyzja ta, którą ogłosił Szpilka, czyli gdzieś gala pay-per-view kwiecień lub maj. Czy już postanowiliście, nie tak dawno na ten temat rozmawialiśmy i powiedziałeś, że gala kwietniowa niekoniecznie musi być tą galą w pay-per-view. Czy jest już decyzja, czy nie?
Sytuacja się zmienia, jak w kalejdoskopie, także cały czas się zastanawiamy, jak to ułożyć, też pod względem tych największych nazwisk i największych możliwych pojedynków. Także to nawet lokalizacje na kwiecień, maj nie są w tej chwili potwierdzone, bo mamy pobukowane po dwie możliwości.
A czy to zdecydowaliście, czy to będzie gala KSW, czy może gala KSW Epic, czy nawet takiej decyzji nie podjęliście do tej pory?
Rozmawialiśmy w tej chwili, nie, znaczy ja przynajmniej i raczej takie też no, rekomendację taką przekazałem szefom, że no nie widzę w tej chwili jakiegoś pojedynku epic, który mógłby pociągnąć tego typu galę. No, oczywiście jest gdzieś tam daleko w marzeniach sennych <laughs> pojedynek Artura z Krzysztofem Diablo Włodarczykiem, ale no po pierwsze teraz już wiemy, że ma inne plany, po drugie no i to nie jest chyba ryzyko, które chciałbym podjąć i potem się stresować.
No dobrze, tu stawiamy kropkę i uciekamy już na ceremonię ważenia, która za chwilę rozpocznie się w La Defensa Arena, także dziękujemy.
Nie, przepraszam. W centrum handlowym Westfield La Défense.
Okej, dobrze, że mnie poprawiłeś, chyba bym pod zły adres pojechał. Dziękujemy Wam za uwagę. Moim i Waszym gościem był Wojsław Rysiewski, dyrektor sportowy organizacji KSW. Tobie również dziękuję za poświęcony czas.
Dziękuję.